A teraz już zapraszam na scenę pana doktora Lecha Wojciechowskiego, firma DUON, nasz sponsor generalny. Pan Lech opowie o wyzwaniach branży mięsnej w obliczu transformacji energetycznej. Zapraszam.
Dzień dobry Państwu. Ja reprezentuję firmę DUON. Mamy zaszczyt być sponsorem generalnym tego wydarzenia i my jesteśmy niezależnym dystrybutorem gazu ziemnego. Sprzedajemy gaz ziemny zarówno w takiej tradycyjnej formie poprzez gazociągi, jak również w formie skroplonej, w formie gazu LNG. My dziś chcielibyśmy się z Państwem również podzielić wynikami badań. Przed chwilą wysłuchaliśmy raportu dotyczącego badań B2B. My chcielibyśmy się podzielić wynikami naszych badań, które zrobiliśmy w kontekście właśnie dekarbonizacji, w kontekście transformacji energetycznej przedsiębiorstw przemysłowych, które zasilane są paliwami emisyjnymi, czyli najczęściej węglem. Ponad 40% tych respondentów, którzy byli objęci tym naszym badaniem, to byli respondenci z branży spożywczej, zatem te wyniki, które tutaj Państwu prezentujemy, właściwie możemy traktować jako wyniki reprezentatywne dla branży spożywczej. Pokrótce, o czym będziemy mówić? Tak. Chwilkę na temat wyzwań tego polskiego przemysłu, czyli jak widzą ci przedsiębiorcy to, co blokuje to przejście do niskoemisyjnej gospodarki, jakie są konsekwencje używania węgla w produkcji, czyli czym grozi nieprzejście tego procesu dekarbonizacji. Dwa słowa na temat tego, jak ten proces jest mocno zaawansowany wśród firm i powiemy również o rozwiązaniach, które są możliwe do zastosowania. Zadaliśmy pytanie naszym respondentom, jakie są kluczowe wyzwania, które stoją przed takim procesem dekarbonizacji, jakie są kluczowe problemy, które blokują możliwość przejścia z zasilania paliwami emisyjnymi do tych paliw, które są mniej emisyjne, bardziej ekologiczne. 70% respondentów powiedziało, że głównym problemem to są problemy z finansowaniem dekarbonizacji. Przedsiębiorcy postrzegają ten proces przejścia z paliw kopalnych z węgla na inne rodzaje energii, mniej emisyjne rodzaje energii jako proces drogi. I to po pierwsze proces drogi w kontekście finansowania inwestycji, czyli w kontekście tym inwestycyjnym, jak również w kontekście rentowności tego produktu, który przedsiębiorcy wytwarzają po przeprowadzeniu takiego procesu dekarbonizacji. Tutaj ponad 70% wskazało ten problem. Kolejny problem, który jest bardzo istotny, to jest problem samego źródła, które będzie dekarbonizowane. W branży spożywczej widzimy, że potrzeby energetyczne są takie, że przedsiębiorstwa najczęściej potrzebują stałego, wysokotemperaturowego źródła energii. W związku z tym trudno jest zastąpić węgiel, który właśnie takie warunki spełnia, innym rodzajem energii. Źródła OZE nie bardzo się nadają, bo nie są stałe, nie dają wysokiej temperatury. Jakby pierwsze, co zawsze przychodzi przedsiębiorcom do głowy, to gaz, ale najczęściej pojawia się problem z dostępnością do sieci gazowej i te obawy jakby powodują, że ten proces jest postrzegany jako trudny, czyli tę trudność z przejściem przez tą taką stricte techniczną stronę zagadnienia. No i oczywiście pojawia się szereg takich barier, które są związane z samym procesem przejścia, czyli proces, zorganizowanie tego procesu, zorganizowanie kadry, ludzie, kooperanci, to wszystko, co jest jakby w obszarze jakby samej drogi przechodzenia przez taki projekt dekarbonizacyjny. Zapytaliśmy również respondentów, co tak naprawdę powoduje, że oni myślą w ogóle o tej dekarbonizacji, co powoduje, że oni chcą tę dekarbonizację w jakby bliższej lub dalszej perspektywie przeprowadzić i czy można uniknąć odejścia od węgla. Dostaliśmy jasny feedback, odejścia od węgla uniknąć się nie da. Tak? Jakby ta świadomość istnieje wśród przedsiębiorców, w tym również w branży spożywczej, że ten proces prędzej czy później przeprowadzony zostać będzie musiał. Ale co ciekawe, spotkaliśmy się z takimi głosami dosyć częstymi, że to presja ze strony konsumentów jest tym czynnikiem, który mocno napędza jakby ten proces dekarbonizacji, myślenie o procesie dekarbonizacji, dlatego że klienci oczekują produktów o obniżonej emisji CO2 w cyklu produkcyjnym.
Usłyszeliśmy takie nazwy jak Amazon, Lidl, przedsiębiorstwa, które takie wymagania stawiają. Zadawaliśmy nasze pytania w kontekście również regulacyjnym i pytaliśmy o dyrektywę MCP, tak? Czyli jest to jeden z czynników, regulacje w ogóle, regulacje europejskie i krajowe, to jest czynnik, który wpływa na proces dekarbonizacji i pytaliśmy o dyrektywę MCP, czyli dyrektywę, która wymaga obniżenia emisji dwutlenków węgla, tlenków siarki, dwutlenku siarki, dwutlenków azotu i pyłów. Tutaj, co ciekawe, respondenci mają świadomość, że istnieją jakieś przepisy, które będą wymuszać jakiś taki ruch, natomiast samej wiedzy na temat tej dyrektywy MCP szczegółowej w branży nie ma, szczegółowej wśród tych naszych respondentów nie było. No i oczywiście wiadomo, że jeżeli są jakieś regulacje, to są kary i ta groźba kary dosyć skutecznie przekonuje przedsiębiorców do tego, żeby myśleć o tym procesie dekarbonizacji. No i oczywiście te kosztowe kwestie związane z kosztami energii również są istotne dla tych przedsiębiorców. W związku z tym, że ta świadomość jest dosyć niska, to ja dwa słowa na temat tej dyrektywy MCP powiem. Dyrektywa MCP dotyczy tak zwanych średnich obiektów spalania i dotyczy ograniczenia emisji zanieczyszczeń powietrza, przy czym tutaj jakby w odróżnieniu od tego systemu ETS, który dotyczy dwutlenku węgla, skupia się ta dyrektywa na dwutlenku siarki, tlenkach azotu i pyłach. A zatem te wszystkie obiekty spalania o mocy powyżej 1 megawata do 50 będą musiały dostosować swoje emisje do limitów, które są określone w tej dyrektywie do 2025 lub 30 roku, w zależności od tego, jaka jest moc tych urządzeń. I konsekwencją tego będzie to, że albo będą musiały ponosić bardzo wysokie kary, albo wręcz będzie trzeba zamknąć zakład, dlatego że nie będzie pozwolenia na funkcjonowanie tych przedsiębiorstw, tych źródeł spalania, które się nie dostosują.
Oczywiście większość przedsiębiorstw myśli o jakimś rozwiązaniu dekarbonizacyjnym. 55% firm myśli o tym, żeby węgiel zastąpić innym paliwem. Przy czym zwróćcie Państwo uwagę, że wśród tych 55% firm bardzo różnie wygląda zaawansowanie tej pracy, tego myślenia. Sporo jest firm, które są na bardzo wczesnym etapie, 39% dopiero przygotowuje się do jakiegoś wdrożenia, a tylko 16% aktualnie przygotowuje już wdrożenie, tak już operacyjnie działa w kierunku tego, żeby to paliwo zmienić. A zatem jakby jest, świadomość jest, myślenie jest, natomiast jakby proces jest ciągle no, w jakiejś tam początkowej fazie. Wiele firm pozostałe, które nie rozważają zmiany paliwa, myśli o innym sposobie ograniczenia tych emisji, filtry, zastąpienie części produkcji energii innym źródłem, typu kogeneracja, ograniczenie mocy, żeby wyjść w ogóle z systemu MCP. A część, takie też były głosy, stwierdziła, że no jeżeli nie będzie można funkcjonować z kotłownią węglową, to oni po prostu zamkną firmę i koniec. Jak już mówiłem, taki pierwszy tok myślenia w momencie, kiedy przedsiębiorcy myślą o zastąpieniu węgla czymś, co będzie dawało wysoką temperaturę i stale będzie dawało określoną moc, to jest gaz. I myślenie jest zwykle takie, no bo świadomość taka wśród przedsiębiorców istnieje, że gaz to rura. A więc musi być przyłączenie do sieci gazowej, naszej krajowej sieci gazowej i wtedy możemy myśleć o tym, żeby używać gazu. Ale gaz to nie tylko rura, dlatego że można podłączyć przedsiębiorstwa do gazu tak naprawdę na dwa sposoby. Czyli albo właśnie klasycznie za pomocą sieci gazu, albo za pomocą gazu LNG, czyli skroplonego gazu ziemnego. To jest ten sam gaz, tylko w innej formie fizycznej, w formie skroplonej. I tu jesteśmy specjalistą. Od 20 lat na rynku LNG pracujemy. Byliśmy pierwszą firmą, która na tym rynku w ogóle działała.
LNG to jest ten sam gaz, tylko dostarczany w innej formie. Podstawową korzyścią zastosowania tego rozwiązania jest to, że jesteśmy absolutnie niezależni od sieci. My zasilenie LNG możemy postawić wszędzie, właściwie w szczerym polu. Także tam, gdzie nie ma gazociągów, tam, gdzie nie ma mocy w gazociągach wystarczającej do tego, żeby zasilać przedsiębiorstwo, tam można zastosować stację LNG. Również czas realizacji takiej inwestycji jest dużo szybszy, dlatego że ona zamyka się w granicach jednej działki. No i również korzyścią jest to, że to nie musi być rozwiązanie takie na zawsze, dlatego że te urządzenia my w stosunkowo łatwy sposób możemy również zdemontować i zabrać. I chciałem Państwu pokazać, jak to tak naprawdę wygląda, tak? Jak wygląda taka instalacja. Proszę zwrócić uwagę, ona się zamyka w jednej stosunkowo niewielkiej działeczce. Dowozimy cysterną gaz w formie skroplonej. On jest składowany w zbiornikach kriogenicznych, one mogą być pionowe albo poziome i z tych zbiorników przepływa, nie wiem, czy to widać, nie, nie widać. W punkcie trzecim to są parownice atmosferyczne, gdzie następuje przejście z fazy ciekłej do fazy gazowej i w zależności od potrzeb klientów następnie może nastąpić nawodnienie tego gazu, redukcja ciśnienia, podgrzew i do klienta trafia gaz w takiej formie, jaka jest potrzebna do procesu technologicznego. Co ważne, my te urządzenia możemy dzierżawić, także przedsiębiorca nie musi inwestować jakby w tą całą infrastrukturę, tylko my to stawiamy i jak kończy się kontrakt, my to możemy zabrać. Kolejny obszar, którym wspieramy naszych klientów i obserwujemy dosyć duże zainteresowanie, to jest kogeneracja. Mamy dużo takich zapytań z uwagi na wsparcie, które jest rządowe dla systemów kogeneracyjnych. Widzimy duże zainteresowanie. Kogeneracja to skojarzona produkcja energii, czyli w jednym procesie wytwarzamy energię elektryczną i ciepło, co daje oszczędności, dodatkowe przychody z systemu wsparcia. To wsparcie w postaci premii kogeneracyjnej dla większych jednostek bądź premii gwarantowanej dla jednostek takich do 1 megawata.
gdzie w przypadku tej premii gwarantowanej mamy dosyć prostą procedurę i stosunkowo łatwo to wsparcie uzyskać. Oczywiście to daje niższe emisje i uniezależnia przedsiębiorstwo od zakładów energetycznych, dając dosyć duże oszczędności energii. Tak więc zapraszamy Państwa na nasze stoisko. Wspieramy z chęcią w przechodzeniu na niskoemisyjne źródła energii. Wspieramy w zasilaniu gazem, wspieramy w kogeneracji. Znamy się na tym, robimy to od lat. Dziękuję bardzo.
Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej o możliwości zastosowania gazu ziemnego i kogeneracji w Twojej firmie, skontaktuj się z nami.